Kiedy spadnie krzywa wieża w Pizie? Eksperci twierdzą, że słynna wieża w Pizie przetrwa jeszcze co najmniej dwieście lat. Może nawet pozostać w pozycji pionowej na zawsze. Wszystko to dzięki projektowi restauracji, który uchronił wieżę przed zawaleniem. Od początku budowy na niestabilnej glebie w tysiąc sto siedemdziesiątym czwartym roku. Wieża regularnie przechylała się coraz bardziej na południe. Przechylenie go w jedną stronę wpłynęło nawet na jego budowę. Gdy architekci próbowali zrekompensować konstrukcję przechylając ją na północ, wieża nabrała kształtu banana. Kilka nieumyślnych projektów budowlanych przyspieszyło stopniowy spadek. Krzywa wieża w Pizie przez ostatnie kilka wieków. Tak więc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku osiągnął najostrzejszy kąt pochylenia wynoszący pięć i pięć dziesiątych stopnia. Według wszystkich obliczeń wieża musiała się zawalić, osiągając kąt pięć i czterdzieści cztery setnych stopnia, ale na szczęście prognozy modelu komputerowego się nie sprawdziły, a inżynierowie wymyślili projekt jego rekonstrukcji. Prace konserwatorskie przeprowadzone w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym do dwa tysiące pierwszego ustabilizowały wieżę. Inżynierowie umieścili ciężar na północnej stronie wieży, jednocześnie tracąc trochę ziemi pod wieżą, powodując, że powoli opadała do tyłu. Teraz krzywa wieża w Pizie ma zaledwie trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych stopnia. Mówiąc o poważnych trzęsieniach ziemi lub innych nieprzewidzianych katastrofach, inżynierowie twierdzą, że pozostanie na miejscu przez co najmniej kilkaset lat.